Cześć, tu Lisi Lis, a to moja pietruszka. Zapraszam Was na przegląd pól. Dzisiaj będzie głównie bób, bo już jest ostatnia, ostatnia prosta, jeśli chodzi o bób. Niedługo będziemy rwać. I ziemniaki też Wam pokażę, i pietruszkę, i dynię. <laughs> Hapsa! Bób na ostatniej prostej. Oberwał mocno, nie powiem, ostatnio 2 tygodnie upałów bez deszczu. Plus 30 stopni w dzień, 20 w nocy. Tu mamy Bachusa. Bachus sięga, no nie wiem, ponad metr pewnie ma. Krzaczki są piękne. Tak to wygląda, jeśli chodzi o stronki. No, mszyca trochę zaatakowała, ale mrówki ściągają. Dobra, policzmy ten. Raz, dwa, trzy, cztery, tu 5, 6, 7, 7 pędów. Ale się trafiają i większe krzaki z większą ilością pędów, na przykład ten. Czy nie? No, może i nie. Bób był pryskany Mospilanem od mszycy, ale to lepiej by było bulldogiem pryskać, ale karencja, no zaraz będziemy go zbierać. Myślę, że w następnym, może pod koniec następnego tygodnia już coś się sprzeda. A tu mamy Monikę. Trochę ją podpaliło ostatnio przez te upały. Monika jest mniejsza, nie wiem, gdzieś 70 cm. O, tu już praktycznie dobry do zbierania. Bardzo szybko wyszedł, to jest to właśnie plus tej mojej odmiany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ten już raczej nic z tego nie będzie. Zredukowała te górne pędy. A zobaczcie, ile tu jest tego. Wszystko praktycznie w stronkach. Ten dół. Gęstość zdrowa jest. Chciałem jeszcze pryskać trzeci raz switchem w maksymalnej dawce, ale go pryskałem wcześniej w mniejszej, bo chciałem pryskać teraz, ale okres karencji i upały i 30 stopni w dzień.
Chwasty oczywiście przytulia. Pospolita, to nie jest czepna. Bandor przepuścił, jak to do glebówka, wiadomo, w suszę. Bób jest zdrowy, nie ma plamistości czekoladowej, innych chorób. Tu stonkę mamy na ziemniakach, bo stanowisko po ziemniakach. Więcej raczej się nie będzie po ziemniaczysku sadzić bobu. Plan jest taki, żeby to jeszcze Humiko przejechać. Mam Humiko kupione, Humiko Active i nawozem Plonwit motylkowe. Trzeci raz się nie będzie pryskać od grzyba ani od mszycy, bo karencja. Więc tak to wygląda. Zobaczymy, jaki będzie z tego plon. Ja znowu będę miał roślinę już z głowy. Pszenica na wzgórkach oberwała dość mocno. 2 tygodnie bez deszczu wystarczyły. Bo jeden liście i został tylko flagowy. No może 2 liście, ale to jest, to są 2 liście. W dołku. To jest ok. A w wzgórkach już ją dziabło. A była taka piękna do czerwca. Wszystko w punkt. Ziemniaki rano mi wyglądają obecnie tak jak na filmie. Kwitną. Trochę zaraza się zaczyna pojawiać. I jest też stonka. W poniedziałek ma być okno, albo w niedzielę rano to się je opryska. Bellarosa to tak mniej więcej wygląda. Ma wyższą łęcinę. Też już niedługo będzie kwitnąć. Chwasty wzięło. Rzepaków o takie coś zostało tylko. 2 tygodnie bez deszczu. Powinny się teraz trochę jeszcze poprawić. Dostaną grzybówkę i trochę nawozów. Nie dostaną Infinito, Humiko Active 5 litrów na hektar, Infinito litr 20, Plonwit ziemniak 2 litry i siarczan magnezu i tyle będzie. Jeśli chodzi o dokarmianie dolistne i ochrona od zarazy i od stonki. A, jeszcze od stonki Koragen. Mam kupione 175 litrów za 230 zł. O, taka buteleczka. A tyle pieniędzy. Zobaczymy, jak to podziała. Gdzieś koło 70 ml na hektar dawka i No i cóż, myślę, że będzie na razie spokój w ziemniakach. Jak się opryska oczywiście. Bella Rosa obecnie prezentuje się tak. Tu też trochę winetty jest. To jest miejsce, gdzie była sadzona ręcznie. No może i wyższa niż Pedro trochę. Myślę, że fajnie wygląda. Krzaki są dotąd mniej więcej. Mam długie nogi. Tak. Jak wam moja plantacja dyni się podoba? System no-till się w chwasty. Trzeba będzie wygracować do dyni. Pietruszkę to wygląda ona w ten sposób. Coś tam rośnie. Była odchwaszczana ostatnio Agilem S i bandurem po burzy 2 tygodnie temu bagno. Chwasty dwuliścienne pięknie wycięło, bo to wiadomo, wilgoć jest wtedy niesamowita, ale pietruszka też trochę oberwała. I zobaczymy, co z tego będzie. Coś urośnie. W błocie jest cała. Jeszcze może od perzu jeszcze raz ją przejadę, bo tu pełno perzów wystąpiło. No są ziemniaki, ale to wystarczy pochodzić sekatorem i trochę to wziąć, ogarnąć. Także ten. No i narka. Cześć.